Witam Was. Tematem dzisiejszego filmiku będzie specyficzne zachowanie naszych ryb, które możemy zaobserwować w akwariach, a mianowicie zjawisko kanibalizmu. Z definicji kanibalizm to praktyka zjadania przedstawicieli własnego gatunku. Zjawisko to zobrazuję Wam na przykładzie moich afrykańskich pielęgnic z jeziora Malawi, gdyż są to ryby, u których mam wrażenie szczególnie często dochodzi do takich praktyk. Ryby te są zawsze głodne i nie gardzą żadną formą pokarmu. A co najdziwniejsze, nawet gatunki z natury roślinożernych pyszczaków chętnie zjadają mięso ryb własnego gatunku, kiedy tylko nadarzy się ku temu odpowiednia okazja. Zjawisko to oczywiście występuje wśród wielu gatunków ryb akwariowych, chociażby u większości ryb żyworodnych, począwszy od gupika. Zjadany tu jest głównie narybek i to często już w kilka sekund po porodzie. Dlatego dla odchowania młodych ryb konieczne są kotniki. U pyszczaków jednak dochodzi do zjadania nie tylko narybku własnego gatunku, ale także dorosłych osobników. Najbardziej zaskakujące jest to, że to gatunki roślinożernych pyszczaków z grupy mbuna są najskuteczniejsze w obdzieraniu ryb z mięsa. Gatunki typowo drapieżnych predatorów raczej połykają ofiary w całości. Natomiast gatunki roślinożerne, choć wyposażone są w dość okazałe jak na swoje rozmiary zęby, to służą im one głównie do zeskrobywania glonów porastających kamienie. Ale o czym za chwilę się przekonacie, ryby te potrafią robić ze swoich zębów także inny pożytek. Okazuje się, że stado wygłodniałych pyszczaków w ciągu krótkiej chwili potrafi zjeść całą rybę. To, co teraz mówię, może przywoływać na myśl najbardziej krwiożercze ryby, jakimi są piranie. Ale w pewnych sytuacjach afrykańskie pyszczaki niemal potrafią dorównywać piraniom. Ryby te, wyłączając osobniki typowo drapieżne, nie polują jednak aktywnie na ryby. Korzystają jedynie z okazji, kiedy w ich zasięgu pojawi się martwy bądź chory czy osłabiony osobnik. Wystarczy, że jedna z ryb skubnie taką ofiarę, a inne natychmiast idą w jej ślady, uruchamiając tym samym reakcję lawinową i dlatego w krótkim czasie z martwej ryby pozostaje tylko szkielet. Kiedy 9 miesięcy temu zakładałem moje pierwsze akwarium malawi, wiedziałem już o agresywnych zachowaniach pyszczaków. Wiedziałem, że samce rywalizują ze sobą, toczą walki, ale nie miałem jednak pojęcia o tak drastycznych, kanibalistycznych zapędach tych bajkowo ubarwionych ryb. Pewnego razu obudziłem się rano, zrobiłem sobie kakao i poszedłem nakarmić ryby. Odmierzyłem niewielką porcję suchego pokarmu dla pyszczaków. Zazwyczaj w tym momencie ryby już wiedzą, że za chwilę będzie karmienie i kłębią się w rogu szyby. Tym jednak razem widok pudełka pokarmu nie robił na nich żadnego wrażenia. Nie zwróciłem na to specjalnej uwagi i wrzuciłem porcję płatków na taflę wody.
Do tej pory ryby reagowały na ten fakt ogromnym pobudzeniem i niczym piranie rzucały się na pokarm. A woda w akwarium się gotowała. Ale teraz było zupełnie inaczej. Kilka pyszczaków od niechcenia podpłynęło do pokarmu i flegmatycznie go skubało. Cała reszta ryb zupełnie nie była zainteresowana pokarmem. Ja natomiast byłem bardzo zaskoczony, bo nigdy wcześniej ryby tak nie reagowały. Pomyślałem, że coś im dolega, albo co gorsza, że przekarmiłem je poprzedniego wieczoru. Zebrałem sitkiem resztkę pokarmu pływającego po tafli wody, zachodząc w głowę, o co może chodzić. Za chwilę jednak wszystko się wyjaśniło. W akwarium zauważyłem pływający dziwny przedmiot. W pierwszej chwili pomyślałem, że to liść. Jednak kiedy bliżej się przyjrzałem, z przerażeniem dostrzegłem niemal całkowicie ogołocony z mięsa szkielet ryby. Wyłowiłem go z akwarium. Trudno było stwierdzić, do jakiego gatunku należał, bo pozostały na nim tylko resztki mięsa. Teraz wszystko stawało się jasne. Ryba zdechła zapewne w nocy, a reszta obsady zjadła padłego współtowarzysza. Wszystko zaczęło się układać w kompletną całość. Co prawda mam w akwarium także armię ślimaków świderków, które również bardzo chętnie zjadają martwe szczątki roślin czy padłe ryby. Jednak było mało prawdopodobne, aby to one w ciągu nocy zjadły dość sporego pyszczaka. Żeby rozwiać wszelkie wątpliwości o skłonności pyszczaków do zjadania padliny i kanibalizmu, zrobię mały eksperyment. Nie będę oczywiście czekał z kamerą przy akwarium, aż padnie jakaś ryba, bo to zdarza się niezwykle rzadko i prędzej to ja bym padł z głodu i wyczerpania. Ale wrzucę do akwarium mrożoną stynkę, substytut martwego pyszczaka. Ryby te można kupić w sklepie zoologicznym jako pokarm dla dużych mięsożernych ryb. Rozmiarowo są one nieco mniejsze od pyszczaka i są bardziej podłużne. Jednak myślę, że stynka będzie dobrą imitacją pyszczaka i pokażę Wam, co może się stać z martwą rybą w akwarium z biotopem malawi. Rozmroziłem więc stynkę w ciepłej wodzie, a następnie włożyłem ją do akwarium. Ryby początkowo spłoszyły się widokiem pensety i pochowały się w kamieniach. Dodatkowo płoszył je nieco widok obiektywu kamery tuż przy szybie. Stynka opadła na dno, ale już po chwili podpłynęły do niej pierwsze, najbardziej śmiałe pyszczaki. Pierwsza skubnęła ją samica Auratusa, a następnie samiec, który zabrał stynkę do jaskini. Jak widzicie, samica jednak nie dała za wygraną, a cała reszta ryb, widząc zamieszanie, również przyłączyła się do uczty.
Po tej krótkiej szarpaninie stynka wpadła za kamień i ryby przestały się nią chwilowo interesować, więc wyjąłem ją z wody. Najskuteczniej atakowały stynkę pyszczaki z grupy mbuna, bo to one, jak wcześniej wspominałem, posiadają zęby, którymi łatwo mogły wyrywać kawałki mięsa. Na zbliżeniu wyraźnie widać ubytki w postaci kęsów, którymi pyszczaki obdzierały stynkę. Większość pyszczaków w moim akwarium malawi to ryby głównie roślinożerne, ale dla urozmaicenia diety wskazane jest sporadyczne karmienie ich pokarmami zwierzęcymi. Jednak mimo wszystko nie można przesadzać z takim pokarmem u pyszczaków roślinożernych. Ma on być jedynie uzupełnieniem roślinnej diety i nie może pochodzić od zwierząt ciepłokrwistych. Ale wracając do kanibalizmu. Oczywiście kanibalizm w świecie natury występuje dość często, zwłaszcza u owadów, ryb, ptaków czy płazów. Natomiast u ssaków występuje bardzo rzadko. My ludzie jesteśmy ssakami i choć każdy z nas słyszał zapewne o różnych plemionach ludożerców czy innych przypadkach kanibalizmu w sytuacjach ekstremalnych, takich jak wojna czy klęska głodu, to jednak są to zjawiska wyjątkowo rzadkie. W przypadku pyszczaków o ścisłym kanibalizmie można by mówić w sytuacji, gdy zjadana ryba należy do tego samego gatunku co ryba zjadająca. Jednak większość gatunków pyszczaków w moim akwarium jest ze sobą tak blisko spokrewnionych, że mogą się krzyżować, więc możemy tu zastosować nieco szerszą definicję kanibalizmu. Ale do czego zmierzam? Dla ryb nie ma żadnego znaczenia, do jakiego gatunku należy ryba, którą zjadają. To tylko kawałek białka, który może umożliwić im przetrwanie i wydanie potomstwa. Zasady panujące w świecie natury często mogą wydawać się nam z naszego ludzkiego punktu widzenia brutalne, czy wręcz odpychające, czy dziwne. Ale żeby je zrozumieć, musimy spojrzeć na nie szerzej. Tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, sami pochodzimy ze świata natury, ale dzisiaj już bardzo się od niego oddaliliśmy. Szczególnie ludzie żyjący w krajach rozwiniętych. Nie walczymy już o przetrwanie, nie zagrażają nam żadne drapieżniki, nie rozumiemy też, czym jest głód, bo większość z nas nie doświadcza prawdziwego głodu przez całe życie. To wszystko bardzo zmienia naszą perspektywę i utrudnia zrozumienie praw natury czy zachowań zwierząt, takich jak chociażby nasze ryby akwariowe. Fenomen akwarystyki polega na tym, że umożliwia nam ona obserwację ciekawych i często bardzo pierwotnych zachowań u naszych ryb. Aby dobrze je zrozumieć, często musimy odwoływać się do natury, z której pochodzą mieszkańcy naszych akwariów. Mimo że nasze akwaria to całkowicie sztuczne zbiorniki, a ryby w nich mieszkające od wielu pokoleń nie miały już kontaktu z naturą, to wciąż mają w swoich genach i w swoich zachowaniach ten dziki rys, ten ślad natury. I tu właśnie kryje się piękno akwarystyki. Obserwacja zachowań naszych podopiecznych to fascynujące zajęcie, a złożoność zachowań ryb akwariowych jest tak wielka, że można by o nich pisać całe książki. Bo w tym naszym małym podwodnym świecie tak naprawdę kryją się zachowania i instynkty, które w istocie rozszerzają się na inne zwierzęta, a nawet na cały świat natury.
Jeżeli mamy w sobie odpowiednią przenikliwość i ciekawość, to z akwarystycznego hobby robi się prawdziwa przygoda, a nasze akwarium staje się źródłem inspiracji i wiedzy o naturze. Dlatego zachęcam Was do szerszego i refleksyjnego patrzenia na nasze akwaria. To tyle moich luźnych przemyśleń na dzisiaj. Zapraszam Was także do podzielenia się ze mną swoimi refleksjami w danym temacie w komentarzach. A kanibalizmu, mimo wszystko, raczej Wam nie polecam. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, cześć.